Cześć wszystkim. Będę miał okazję zaprezentować Wam dzisiaj nasz nowy produkt, który nazywa się Camperini MINI. Jest to zestaw mobilnej kuchni przeznaczony dla każdego, który lubi gotować poza domem. Można go wykorzystać praktycznie w każdej wolnej przestrzeni, gdzie sami lubicie spędzać czas. Czy to na kampingach, czy to w kamperach, czy to w tak pięknych okolicznościach przyrody, w jakich jesteśmy dzisiaj nad pięknym zalewem. Zestaw ten pozwala nam na spokojne przygotowanie sobie posiłków, takich jakie lubicie, w miejscach, których kochacie. Pokażę Wam teraz, jak to działa i jak to funkcjonuje. Cały zestaw jest bardzo lekki, bo waży on 19 kg, więc możemy do niego zapakować wszystko to, co potrzebujemy. Każda zwykła dorosła osoba spokojnie może go za sobie przetransportować, a dzięki temu, że jego wielkość jest bardzo mała, bo on ma wymiar 40 na 40 na 50, możemy go zapakować do każdego praktycznie samochodu, który dysponujemy i nie musi to być wypasiona offroadowa fura czy sportowa, wejdzie nawet do zwykłego Fiata Pandy. System jest bardzo prosty, bardzo łatwo się rozkłada. Zwykła skrzynka 40 na 40 na 50, która zamienia się w niezwykłą kuchnię. Stolik jako podstawa, regulacja 8 cm, dzięki czemu na nierównościach łatwo go ustawić. Bierzemy całość do góry, kładziemy sobie pyk, łóżka przepuszczamy w dół i blat nam wskakuje do równej przestrzeni. To samo z drugiej strony, łóżka w dół i mamy luźną przestrzeń. Wciskamy, wszystko jest równiutko, wyciskamy zlew. Otwieramy klapkę i tu mamy dostęp do kuchenki gazowej i wszystkich potrzebnych przyborów kuchennych, w których w danej chwili chcemy skorzystać. Pompka na wodę ładowalna na USB, po to, aby być niezależnym w terenach, gdzie prądu nie ma. Wkładamy je tu w wyfrezowane miejsce. Od dołu wyciągamy wężyk, który dopuszcza nam wodę. Łatwy demontaż, uchylamy kołnierz, mamy dostęp do wody. Dziękuję, działa. Nie zgubcie korka, bo on zabezpiecza Wam wodę, żeby nie wlała się do samochodu. Kuchenka gazowa z piezo. Odwracamy ruszt. Ruszt jest systemem zabezpieczającym go przed wiatrem. Ściągamy blokadę w dół i tak naprawdę mamy już przygotowaną kuchenkę do pracy. Kartusz już jest wcześniej zainstalowany. Otwory wylotowe, dzięki którym kuchenka lepiej się chłodzi. Blaszka jako miejsce, gdzie możemy sobie zaczepić lampkę w trakcie nocnych eskapad i przygotowanie w trakcie gastrofazy. Przydatne magnesy, dzięki którym można zamontować potrzebne dla Was elementy.
Otwieramy szafkę. W szafce znajduje się w głębi 5-litrowy zbiornik na wodę, miejsce na zapasowy kartusz. Jest to spokojne miejsce do przechowywania wszystkich potrzebnych garów oraz elementów spożywczych, które zamierzacie w ramach gotowania spożyć. W zestawie mamy oczywiście deski. Są po to, żeby nie kroić tego na lakierowanych blatach, które mogą się przez to uszkadzać. A wiadomo, że każdemu zależy na tym, żeby to wszystko dobrze, długo funkcjonowało. Więc kroimy na tym. Zamykamy, otwieramy. W trakcie gotowania ważne jest, żeby to było otwarte, żeby wyprowadzać także ciepło spod kuchenki dołem. Jeśli kroimy rzeczy w tym miejscu, pamiętajcie o tym, że nacisk pionowy jest 10 kg, więc do spokojnego krojenia i walenia starczy, natomiast do mocnego opierania się już raczej i nie. Tak wygląda rozłożone, tak to funkcjonuje. W zestawie także znajduje się dodatkowa patelnia grillowa, dzięki której możemy spokojnie przygotować sobie dania grillowe. Żeby jej porządnie użyć, wlewamy tutaj wodę, kładziemy sobie na gazóweczce, można swobodnie grillować. Do każdej patelni jest specjalny uchwyt, dzięki któremu mamy nie poparzyć sobie łapek. Tak to działa. Wkładamy otwór, podnosimy. Również jego dużą zaletą jest to, że jest także otwieraczem. Oczywiście do napojów bezalkoholowych. Po gotowaniu wszystkiego musimy zaczekać, aż te elementy się ostudzą. Wtedy spokojnie pakujemy je sobie do środka. I po grillowaniu pokażę Wam jeszcze, jak to szybko da się złożyć. Jest to zdecydowanie szybsze niż używanie normalnych grilli, czy zabieranie ze sobą masy maneli, które gdzieś się walają. Tutaj wszystko ma swoje miejsce. Lampkę chowamy, deskę chowamy, garnuszki po spożyciu również chowamy. Odpinamy pompkę. Pociągamy od dołu. Montujemy zawór po to, żeby woda nie wylewała się w środku, jeżeli oczywiście została nam w zestawie. Demontujemy pompkę. Usuwamy nadmiar wody ze środka. Składamy zlew. Wyciągamy, zlewamy wodę. Tu jest czysta, więc nie ma problemu. Wkładamy zlew w otwór. Przed zamknięciem pamiętajcie o tym, żeby odwrócić kuchenkę w drugą stronę.
Nie domyka nam się. Dlatego nam się nie domyka, że tutaj mamy założoną blokadę. Więc zwalniamy blokadę, dopiero wtedy kuchenka wchodzi na swoje miejsce. Możemy zamknąć górną część. Pociągamy do góry, wychodzi nam z blokad i możemy składać blat. Pierwszy blat mamy za sobą, drugi blat do góry mamy za sobą. Wyciągamy pas. Zamykamy sobie przód. Oczywiście kolejność jest dowolna. Podnosimy i wkładamy stolik. Jak zauważycie w trakcie użytkowania, te elementy tutaj lekko się wycierają. Jest to dlatego, że stolik jest zrobiony na wcisk, po to, żeby nie tarabaniło nam to w trakcie jazdy.